Dzień dobry, witajcie. Przed Wami Eskimo, czyli Kozak, ale trochę inaczej. W sumie gameplayowo różnią się całkiem sporo. Parametrów też trochę różnic jest, co wpływa właśnie na gameplay. Będzie to standardowa recenzja, oczywiście parametry, gameplay, na końcu plusy i minusy. Okręt ten będzie można oczywiście kupić i w tym przypadku będzie można kupić trochę taniej, bo będziemy mieli misję do zrobienia, w której zgarniemy sobie trochę żetonów. No i będzie można ewentualnie dokupić żetony, żeby sobie kupić Eskimo. I jak dobrze pamiętam, to żeby minimalnie trzeba będzie wydać coś około 6000 dublonów na zestawy losowe, żeby dobrać jakby brakującą ilość żetonów, więc będzie go można kupić trochę taniej niż standardowe ósemki, no bo 6000 kontra reszta cen dublonów, jakby okrętów premium w dublonach, no to jest trochę różnicy. No ale czy warto? No to postaram tym materiałem oczywiście odpowiedzieć, więc zapraszam do recenzji. Jak zawsze zaczynamy od parametrów. Przypominam, że oczywiście kapitan ma niewiele do dogadania, jeżeli chodzi o pancerz, no ale a resztę parametrów całkiem sporo wpływa. Mamy po 19 na kadłubie, po 13 na nadbudówkach i po 6 na wieżach, więc w sumie coś tam jest, ale szału nie ma. Punkt wytrzymałości 18900, co jest w sumie taka powiedzmy średnio wyższa półka, jeżeli chodzi o niszczyciele na tym tierze. Artyleria to 4 podwójne 120, 7 sekund przeładowania to całkiem sporo, 9 sekund obrotu, 14,5 km zasięgu, ale to dlatego, że tu jest wrzucony perk na dowódcy, o którym dlaczego go wybrałem, powiem w dalszej części materiału. Obeki, które mają 200 uszkodzeń, 14% szans na podpałę, 30 mm zdolności pancerza i 808 prędkość wylotowa metrów na sekundę. I pepeki ta sama alfa, ta sama prędkość i ta haeki są mocne i są bardzo mocne. I główna różnica między kozakiem to jakby dłuższe przeładowanie, mniejszy DPM, ale za to haeki potrafią klasnąć i o tym powiem zaraz więcej w gameplayu. Torpedy, jedna poczwórna wyrzutnia 533 mm. W sumie parametrowo to jest praktycznie to samo co na Kozaku, tylko tyle, że mają 2 km dłuższy zasięg, no ale 16, prawie 17 tysięcy uszkodzeń, 62 węzły, 1,3 zasięgu wykrywalności, no i przeładowanie 66 sekund, czyli gdzieś tam całkiem szybko te torpedy z siebie wyrzucamy. Bomby głębinowe to 5000 uszkodzeń, liczba ładunków 2, 8 bomb na ładunek i czas przeładowania 40 sekund. Obrona przeciwlotnicza 32 krótkiego, 42 średniego, 95 trafień, prawdopodobieństwo trafienia na krótkiej i 100% na średniej. No niestety zasięg maksymalnie 2,5 km. No można powiedzieć, że peloty nie ma. Coś tam se plumka, ale no nie ma. 37,8 prędkość maksymalna, 610 promień skrętu i 2,9 przestawienie steru. Kamuflaż to 5,8 i to jest kolejna różnica między Kozakiem a Eskimo. Eskimo ma trochę większy zasięg wykrywalności względem Kozaka. Wyposażenie prezentuje się następująco. Gramy na takim zestawie. No mamy R-kę, mamy dym, no i mamy dym zwykły i nie mamy hydro. To kolejna różnica między Kozakiem a Eskimo, co w sumie W tym przypadku, tym jak się gra Eskimo, to akurat dobra zmiana według mnie. No i mój kapitan, który wygląda trochę niestandardowo, no bo mamy zasięg wrzucony, mamy jeszcze więcej podpaleń, adrenalinkę oczywiście i ja gram osobiście bez nadzorcy, bo jak dla mnie te trzy dymy, które mamy podstawowo, wystarczały na bitwę, a potem i tak można było sobie gdzieś tam wykorzystywać ten zasięg i palić ewentualnie coś na większej odległości. No i pamiętajcie, ta magiczna trójka tych trzech perków bardzo ważna na niszczycielach, zawsze się przydaje. Dobra, przejdźmy do gameplayu i pogadajmy, czy w ogóle jak się tym gra i czy warto tym grać. A może przede wszystkim odpowiedzmy najpierw na pytanie, bo myślę, że ono na pewno się pojawi, czy mając Kozaka warto się zainteresować Eskimo? Uważam, że nie. Jeżeli macie już Kozaka, to Kozak jest dalej bardzo dobrym niszczycielem i według mnie lepszym od Eskimo, co nie zmienia faktu, że Eskimo też jest dobrym niszczycielem, całkiem fajnie się tym pływa. Po prostu gameplayowo, tak podsumowując różnicę między jednym a drugim, Kozak jest do walki w zwarciu z innymi niszczycielami i tak dalej, i tak dalej, a Eskimo do polowania na grubszego zwierza w postaci pancerników, ciężkich krążowników i tak dalej, i tak dalej, czy nawet lekkich krążowników gdzieś tam z dymu. To jest w sumie taka główna różnica. Eskimo ma bardzo mocne hajki, bardzo dużą szansę na podpałę jak na ten kaliber, dobrą penetrację, dzięki czemu wchodzą fajne salwy, ale za to ma mniejszy DPM względem Kozaka. Kozak sobie gdzieś tam cały czas plumka, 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 a Eskimo po prostu raz na jakiś czas wrzuca mocniejszą salwę. To jest w sumie taka główna, odczuwalna różnica. Mamy dłuższe torpedy, więc w sumie 2 km dalej gdzieś one tam dopływają. Za to mamy gorsze kamo, co w przypadku, w którym Eskimo, którym jak i tak polujemy na większego zwierza, to te w sumie no, jest różnica w kamo, ale niewielka, nie robi nam aż takiej różnicy, aż tak odczuwalna, bo i tak polujemy na coś większego, a salwy w dedeki i tak wchodzą, i tak wchodzą. Całkiem, całkiem konkretne z Eskimo, więc jakby jeżeli ja na miejscu mając Kozaka, Eskimo raczej bym się już nie wyposażył. Chyba że no mam gdzieś tam górkę dublonów uzbieraną, to 6000 dublonów za 8-tierowy niszczyciel, który jest fajny. Wydaje mi się całkiem fajnym wydatkiem. A teraz, jeżeli nie macie Kozaka i nie chcecie go mieć, bo w jakiś sposób wam się nie podoba, to Eskimo jednak gra się inaczej. Gra się na tym dalszym dystansie większym. Oczywiście o kapy też można walczyć, nie mówię, że nie. I też się to sprawdza, tylko że bez hydro i bez tej krótkotrwałej wytwornicy dymu jest to trochę cięższe, bo tutaj jak już zostawimy gdzieś dym, no to już sobie on tam zostaje i jest go o wiele mniej niż niż mamy dymu na Kozaku. No i mamy mniejszy DPM, więc gdzieś tam jakby walniemy mocniejszą salwę w DDK i on to odczuje, no ale niestety jak spotkamy Akizuki czy nawet Kozaka, no to Kozak nas poskłada. Więc to trzeba mieć na uwadze, że to już nie jest taki aż tak hardkorowo do walki o kapy, ale też jak najbardziej, jak najbardziej można. Eskimo zdecydowanie lepiej sprawdzi się do polowania na większego zwierza i gdzieś tam próbę robienia pożarów na pancernikach, bo te 14% szans na podpałę wymaksowane z perkiem i sygnałami robi naprawdę, jak na ten kaliber, to robi naprawdę fajną robotę i gra się tym okrętem naprawdę przyjemnie. Gdybym miał go ocenić tak w swojej skali, to oceniłbym go takie 6 na 10, bo jest przyjemnie, jest fajnie, według mnie jest powyżej średniej. Gdyby to było takie, powiedzmy, no, Kozak przez wielu jest uznawany za topowego, jako topowy niszczyciel ósmego tieru. No to myślę, że Eskimo gdzieś tam zaraz za nim tupta, więc jak najbardziej według mnie warto go posiadać w porcie. Tylko kwestia tego, czy no, chcecie mieć dwa bardzo podobne do siebie okręty, ewentualnie gdy już ktoś Kozaka posiada w swoim porcie. Grając na Eskimo musimy mieć na uwadze, że jednak mamy ten dłuższy dym i mamy go mniej, ale dłuższy, więc musimy przemyśleć, gdzie go chcemy rozstawić, tak żeby mieć trochę strzelania, za to możemy sobie rozstawić i mieć fajrant. I między innymi dlatego ja wziąłem sobie zasięg na dowódcy, żeby ewentualnie, gdy już rozstawię sobie gdzieś ten dym, żeby mieć szansę z niego postrzelać w razie gdyby tam się trochę bitwa rozwinęła i przeciwnicy zaczęli uciekać, no to wtedy to się przydaje, tylko że no musicie mieć na uwadze, że to są 120, które z tym zasięgiem chwilę czasu te pociski lecą, więc trzeba brać konkretną poprawkę i w sumie to będzie widać fajnie w gameplayu, gdzie to na tej dalszej odległości wcale tak łatwo trafić nie było, ale z dymu postrzelać sobie mogłem, więc po prostu wykalkulowałem, że lepiej będzie wziąć sobie ten zasięg i mieć szansę postrzelać z dymu, niż stać w dymie i patrzeć, jak przeciwnicy sobie latają, bo tu bazowo jest chyba 12,1 zasięgu kilometra, jak dobrze pamiętam, więc ogólnie jest to całkiem fajny zasięg, jak na niszczycielu 8 tieru, no ale losuje nas tutaj też i na dziesiątki. Na dziesiątkach bitwy toczą się na konkretniejszym dystansie, więc trzeba mieć to na uwadze. No i przede wszystkim chodziło mi tutaj głównie o to, żeby w razie gdy skończy się dym, no to też móc gdzieś tam powalczyć, coś popalić, no bo jak mamy większy zasięg, no to będzie nas trudniej trafić. A kolejnym plusem tego okrętu jest jego manewrowość. Jaki on jest w tym doskonały. Szybkie przestawienie steru, do tego szybkie przyspieszenie. Tak fajnie pozwala wymijać salwy przeciwników. Kajtowanie to tu jest w sumie można powiedzieć ekspert kajtowania, bo przyspieszamy, zwalniamy prawo, lewo, ster skacze z lewej do prawej. Do tego przyspieszenie, zwalnianie, przyspieszenie, zwalnianie. Tak się tym fajnie i przyjemnie wymija salwy, przy okazji generując, że tak powiem, pewne ilości wkurzenia u przeciwnika i można to fajnie nadrobić. Trochę brakuje mi tego hydro tutaj względem Kozaka. Te zwykłe 3-kilometrowe zawsze to zabezpieczało nam dym w sumie. Gdyby tutaj w dymie móc puścić sobie te 3-kilometrowe hydro, które pilnowałoby nas żeby nas nikt nie zeskanował torpedami w dymie, no to byłoby fajnie, nie powiem, że nie. No i ewentualnie, jak już sobie tak rozmarzyłem, to jakaś mała naprawka też nie byłoby wcale tak źle, ale jakby to ten okręt miał naprawkę, to myślę, że byłby przegięty, więc to już jest takie marzenie bardzo daleko idące. Byłoby o wiele, no może nie o wiele, ale byłoby sporo przyjemniej, gdyby można było co nieco naprawić. No tak jak nas polosuje gdzieś na wyścig zbrojeń, no to się trochę naprawimy, ale się wszyscy naprawiamy. No ale tu trzeba sobie te nasze hapeki zaoszczędzić, kombinować i kajtować. Bo tu przede wszystkim przy tym możliwości manewrowania tego okrętu można naprawdę całkiem sporo powymijać, powywijać i nabić sobie potencjalnego. Przechodzimy do plusów i minusów. Największy plus, no to te haeki, one są potężne, nie powiem. Na 120 mm haeki z tymi parametrami, no to na przykład włoskie haeki się śmieją, które mają 130, 135 mm, się śmieją, płaczą i jednocześnie zgrzytają zębami. To jak te 120 do 30 mm peny, maksymalnie 14% szans na pożary i jeszcze w sobie strzelamy z 8 dział, no to jest fajnie, jest przyjemnie, potrafią wejść naprawdę niezłe salwy w niesaturowane okręty. Plus to oczywiście manewrowość, która tu pozwala się nieźle nakombinować. Według mnie plus to jest ten dłuższy dym. Fajnie, że jakby przy tym stylu gameplayu ten tradycyjny dym jest lepszym pomysłem niż ten krótkotrwały, bo tamten to byśmy rozwinęli, strzelili 4-5 salw i trzeba by się zwijać. A tutaj jak już sobie rozwiniemy ten dym, no to możemy trochę poplumkać i sobie gdzieś tam popalić, postrzelać. Dłuższe torpedy, no to też zdecydowanie plus, no nie oszukujmy się, 2 km na torpedy. W sumie w tym standardzie gier aktualnie bitew, dla mnie osobiście standard 12-kilometrowy to jest aktualnie, powinno być wszędzie, dopiero gdzieś tam dalej na jakichś konkretnych torpedowcach zwiększany, więc, ale to jest w sumie temat na inny materiał. Minus, no to niestety peloty nie mamy, naprawki nie mamy, hydro nie mamy, no i DPM, który względem Kozaka kuleje, mogłoby to być ciut, ciut, ciut lepiej, bo w sumie jak dobrze pamiętam, Kozak ma bazowo 5 sekund przeładowania, a Eskimo 7 sekund przeładowania, więc jakby to było 6 na przykład, no to byłoby naprawdę lepiej, zdecydowanie lepiej. No a tak niestety nie jest lepiej, no trudno. Dziękuję pięknie za uwagę, dajcie znać, jak tam kupujecie, nie kupujecie, będziecie farmić tokeny i zgarniecie Eskimo, czy może inny okręt, bo tam z tego co pamiętam to Warspite'a będzie też pół darmo można zgarnąć i coś tam jeszcze, chyba łącznie 4 okręty będą w tym wydarzeniu. W każdym razie dajcie znać, jak już ewentualnie Eskimo za to będziecie, jak tam wasze wrażenia. Mi się pływało całkiem przyjemnie, jestem w sumie z niego zadowolony i myślę, że raz na jakiś czas do jakiejś misji na pożary będę go sobie wyciągał na randomy. Dzięki za uwagę, jak zawsze zapraszam na inne materiały. Trzymajcie się, hejo, pa pa!